Cześć Światy, polecam.
Cześć Światy, polecam.
Cześć Światy, polecam.
Cześć Światy, polecam.
Dzień dobry, dzień dobry. Mecz numer trzy ćwierćfinału play-off Energa Basket Liga. Jesteśmy oczywiście w Lublinie, to jest szósty dzień kwietnia, to jest wtorek. No i będziemy zapowiadać rywalizację w tym trzecim meczu pomiędzy ekipami Pszczółki Startu i ARGED B M Slam Stal. Bartosz Karasiński, Andrzej Urban, witamy bardzo gorąco.
Witam wszystkich.
No właśnie, drodzy Państwo, jeden do jednego w rywalizacji do trzech zwycięstw, sto sześć do osiemdziesięciu jeden w pierwszym meczu dla Stalówki. Drugie spotkanie rozegrane w Wielki Piątek dla gości, dla ekipy trenera Dawida Dedka sto do dziewięćdziesięciu czterech wygrała lubelska drużyna w arenie Ostrów. No i dzisiaj trzecie spotkanie. Co tam w zespole, Andrzej? Jak to u nas wygląda teraz?
Na pewno duży niedosyt po pierwszym spotkaniu i po drugim spotkaniu i przede wszystkim złość na po prostu nasz słaby występ, przede wszystkim w obronie. Widać dużą mobilizację i chęć rewanżu za ten drugi pojedynek, bo po prostu był słaby w naszym wykonaniu.
Świąt nie było praktycznie, bo sobota był trening, niedziela był trening, w poniedziałek był trening i o godzinie piętnastej był wyjazd do Lublina. Dużo analizy też wideo w tym czasie, w trakcie tych ostatnich dni.
Na pewno była analiza ostatniego spotkania, ale to yy, może nie jakoś bardzo dużo, bo po prostu yy, to nie jest ten moment, ale błędy, które popełniliśmy, były przeanalizowane i chcemy je wyeliminować, aby, aby dobrze zagrać w trzecim spotkaniu.
No dobrze, drodzy Państwo, tyle tytułem wstępu. To teraz przeniesiemy się do hali Globus. We wtorkowe południe nasza drużyna trenowała tutaj w hali, w której rozgrywany będzie ten mecz, a my po treningu porozmawialiśmy z Maćkiem Kucharkiem.
Maciej, hala Globus, lubisz ten obiekt? Jakieś dobre wspomnienia z tą halą z przeszłości?
Parę razy się udało tu wygrać, parę razy przegrać. Myślę, że neutralny teren. Nie, nie, nie potrafię powiedzieć, czy dobre wspomnienia, czy nie.
Ale kosze są takie, które wciągają piłkę, czy przeciwnie?
Kosze pasują, dzisiaj się dobrze nam rzucało. Jest okej, fajnie jest tutaj.
Jakie nastroje w naszym zespole? Jeden do jednego, rywalizacja przenosi się do Lublina, co tam w środku w drużynie?
Na pewno bojowe nastroje, chcemy pokazać, że, że potrafimy wygrać z drużyną z Lublina. Trochę nasze morale poszły w dół po przegranej, ale staram się, żeby zrobić wszystko, żeby je odbudować i żeby cały czas wierzyć w swój zespół. Jak będziemy wierzyć, to myślę, że będzie dobrze i, i pokażemy, na co nas stać w pełni.
Jak analizowaliście ten piątkowy mecz, to tam przede wszystkim obrona zawiodła w tym drugim spotkaniu?
Przede wszystkim zabrakło naszej agresywności, zabrakło naszej energii, bo taktycznie myślę, że byliśmy dobrze przygotowani, tylko po prostu nie wyszliśmy na sto procent na to spotkanie.
Czyli po prostu tutaj w Lublinie trzeba udowodnić tą swoją wyższość nad drużyną Startu, która na pewno będzie szukać swojej szansy. Wtorkowy mecz, jakiego się spodziewasz meczu? Też takiego brudnego z ich strony?
Na pewno Lublin pokazał w drugim meczu, że potrafią grać, potrafią grać agresywnie i myślę, że to spotkanie dało im takiego kopa i oni dzisiaj też będą chcieli wygrać, dlatego myślę, że będzie bardzo mocne spotkanie, dużo walki i będzie się podobało kibicom. My też ze swojej strony na pewno wyłożymy wszystko, co mamy, żeby to spotkanie wygrać.
No dobrze, tyle Maciej Kucharek. Wracamy do rozmowy, wracamy do studia przedmeczowego i teraz tak, jeszcze wróćmy na chwilę do tego piątkowego spotkania, bo ktoś powie, że zabrakło nam skuteczności, że może nie było konsekwencji, nie było egzekucji, ale przynajmniej dla mnie obrona, bo my jesteśmy takim zespołem, który jeżeli nie broni, to później nie napędza się też w tym ataku.
Tak, tak. Na pewno to, to był główny nasz problem. Bardzo słabo zagraliśmy w obronie. Od pierwszych, od pierwszych minut przede wszystkim pozwoliliśmy im na ich grę, pozwoliliśmy otworzyć ich strzelca Laksę, daliśmy pewność siebie Kamilowi Łączyńskiemu, który później bardzo dobrze kierował drużyną, nie tylko, nie tylko będąc z piłką, ale też, ale też mentalnie, czyli pozwoliliśmy otworzyć ich mocne atuty i, i później było ciężko, ciężko to zmienić. Pomimo tego, że mieliśmy okazję, aby wygrać to spotkanie, to na pewno właśnie bardzo słabe nasze spotkanie w obronie przede wszystkim, gdzie, gdzie nie realizowaliśmy naszych założeń, gdzie się gubiliśmy na początku i w czwartej kwarcie też bardzo słabo broniliśmy akcje typu pick and roll, popełniając praktycznie każdy możliwy błąd i otwierając po kolei różnych zawodników.
No to jeszcze skoro mówimy o pick and rollach, no to Łączyński łącznie w tym meczu miał dziewięć asyst, no i ten Searcy w końcówce się tam bardzo otworzył, zakończył mecz łącznie z dorobkiem dwudziestu, dwudziestu punktów i w tych kluczowych momentach te akcje dwójkowe Łączyńskiego z Searcym były bardzo dla nas bolesne.
To nie tylko Searcy, ale w końcówce i, i Ware rzucał po pick and rollach i Dorsey Walker po odrzutce i Davis penetrował, także po prostu pootwieraliśmy wszystko, co praktycznie było do otwarcia w ich drużynie i taki był, taki był później końcowy wynik, bo, bo, bo słaba obrona, sto punktów straconych u siebie na boisku, no to ciężko wygrać spotkanie.
No i też w drugim meczu punkty z szybkiego ataku osiem, a w pierwszym było ich szesnaście. To też jest taki wskaźnik, który pokazuje...
Myślę, że to jest właśnie też pokłosie obrony, bo ciężko jest grać szybki atak, jak się traci punkty. Bo oczywiście, że można grać szybki atak po, po koszu, ale jest dużo ciężej go zorganizować, a była słaba obrona, nie, nie było, nie było zbiórek, nie było dalekich zbiórek, które napędzają szybki atak i nie było przechwytów i, i stąd mała ilość punktów szybkiego ataku.
No tak, ale z drugiej strony w tym meczu mieliśmy czterdzieści zbiórek, z tego szesnaście w ataku, a w pierwszym meczu tylko było piętnaście zbiórek w ataku.
Tylko piętnaście, ale jedenaście w pierwszej połowie, która ustawiła, można powiedzieć, spotkanie. W drugiej połowie graliśmy dużo niższym ustawieniem, gdzie, gdzie było ciężej o te zbiórki, także też w drugim spotkaniu mieliśmy dużo niecelnych rzutów, stąd większa okazja do, do zbierania piłek w ataku, bo tylko dwadzieścia procent za trzy punkty po rzutach trzypunktowych często jest łatwiej zaatakować tablicę niż po rzutach spod kosza, bo po prostu piłki się odbijają dalej i łatwiej jest zebrać ją w, w ataku.
Mhm.
Dlatego myślę, że, że na tej zbiórce nie było, nie było jakiegoś problemu tej atakowanej. Dobrze znowu zagraliśmy, ale, ale brakło czego innego, przede wszystkim obrony, tak żebyśmy tutaj nie patrzyli na atak, bo swoje punkty, można powiedzieć, zdobyliśmy, a na tą obronę.
Jeszcze jedno pytanie, jakby odnosząc się do piątkowego meczu. Pojawiły się opinie, że Start ubrudził to spotkanie, tak kolokwialnie mówiąc. Było pięćdziesiąt sześć fauli w tym meczu łącznie obu ekip, a w pierwszym meczu tych fauli odgwizdano trzydzieści dziewięć. Rzeczywiście?
Na pewno Start zagrał. Yy, wiedział, że, że aby wygrać, nawiązać z nami walkę, to musi bardzo fizycznie zagrać i tego dokonał. My natomiast nie zawsze zagraliśmy tak, jak, tak jak powinniśmy. Dawaliśmy zdobywać łatwe punkty spod kosza, ty też wspomnieniemu Sirsiemu, czy, yy, czy na początku Szymańskiemu, także nie powinno dochodzić do, do, do takiej sytuacji.
Dobra, ale ten piątek to jest już przeszłość, teraz liczy się to, co jest przed nami. Michał Sikora, drugi szkoleniowiec Pszczółki Startu, będzie teraz naszym gościem. Michał, jakie nastroje w drużynie Pszczółki Startu Lublin? Bo podejrzewam, że święta w świetnych humorach, to piątkowe zwycięstwo wlało chyba dużo optymizmu do drużyny.
Czy w świetnych, no wiadomo, że lepiej jest wygrywać niż przegrywać i Wiadomo, że chwilę się pocieszyliśmy z tego zwycięstwa, natomiast od razu na następny dzień mieliśmy rano trening. Pokazaliśmy, jakie błędy popełniliśmy, co chcemy poprawić i przygotowujemy zespół, że będzie to dużo cięższy mecz teraz niż był ten ostatni.
No tak, ale w tym piątkowym meczu pokazaliście duży charakter. To was jako trenerów bardzo cieszy, tak, że zespół w taki sposób odpowiedział na to, co się działo w pierwszym spotkaniu.
No na pewno pokazali chłopcy charakter, no bo ciężko się podnieść, jak się przegrywa pierwszy mecz minus dwadzieścia pięć punktów i nagle drugi mecz jest się w grze przez cały mecz i wygrywa się mecz charakterem, bo trzeba powiedzieć, że no zagraliśmy dobry mecz, ale przede wszystkim zagraliśmy go jako zespół razem, nikt nie brał indywidualnych akcji, każdy po prostu pomagał jak mógł na swój sposób.
No dobrze, teraz dwa spotkania w Lublinie. Ta przewaga trochę jest po waszej teraz stronie, czy przeciwnie jest większa presja?
Ja wiem, ja mi się wydaje, że jak nie ma kibiców, to nie ma aż takich przewag, wiadomo, no jest to swoje kosze, yy, są obrzucane, ale, ale wiadomo, że każdy mecz to oddzielna historia i my się skupiamy na kolejnym meczu, nie skupiamy się, że chcemy wygrać dwa mecze, skupiamy się po prostu na kolejnym meczu, yy, żeby wygrać ten kolejny mecz.
Dzisiaj mecz numer trzy w tej serii. Ten mecz numer trzy może być takim kluczowym, takim przełamującym.
No myślę, że na pewno tak. No wiadomo, jest to drugie zwycięstwo dla jednego lub bądź drugiego zespołu i, i tylko jedna, jedna wygrana dzieli wtedy od awansu do półfinałów. Myślę, że, że kto wygra dzisiejszy mecz, ma duże szanse wygrać serię, aczkolwiek różne już to bywało, więc mówię, my się skupiamy tylko na jednym meczu, na następnym.
Tyle Michał Sikora, drugi szkoleniowiec lubelskiego zespołu. Początek dzisiejszego spotkania o godzinie dwudziestej. Ten mecz na antenie, ten, ten mecz w serwisie Emocje T V. Po meczu oczywiście około dwudziestej drugiej będziemy prosto z lubelskiej hali oceniać, podsumowywać zwycięskie spotkanie, bo taki jest nasz plan, zwycięskie dla ekipy ARGED B M Slam Stal. Hala Globus, jaka to jest hala? Dobra do gry, dobra do koszykówki, kosze miękkie, twarde, tak od strony trochę technicznej.
Myślę, że takie pół na pół nie są jakieś bardzo miękkie, nie są twarde, czyli optymalne po prostu do grania. Stosunkowo nie jest to jakiś stary obiekt, dość duży, także że na pewno w porządku.
Dobrze się tam czujemy, bo wygraliśmy w tym sezonie już dwa ligowe mecze. Ten dzisiejszy przedpołudniowy trening trochę krótszy, krótszy niż zwykle, jeżeli tak możemy trochę zdradzić z kuchni tego, co się dzieje w zespole, bo to kibiców zawsze, zawsze bardzo interesuje. Nie była to pełna taka godzina, czy tam nawet pięćdziesiąt minut, taki bardziej skomasowany, zintensyfikowany ten trening.
Myślę, że już wszystko, co miało zostać przekazane, zostało przekazane. Też jest taki moment sezonu, że nie można, że nie można po prostu długo trenować. Często w tym, na tym etapie sezonu jest lepiej zrobić krótszy trening, ale bardziej intensywny i po prostu takie są tego powody.
Dobra, jak zaglądasz w oczy naszych zawodników, to co widzisz tam?
Bardzo dużą koncentrację i chęć rewanżu, już nie mogą się doczekać, doczekać tego spotkania.
No dobra, to teraz zajrzymy prosto w oczy Marka Ogdena, naszego podkoszowego. Dzisiaj także porozmawialiśmy z Markiem, no i teraz ten materiał.
Uh, we feel motivated. We feel very confident and hungry. Like, we want this win. Uh, we know it's the most important victory out of the whole series right now. So we know how important it is right now. So we all pretty focused, even though it sounds like we're having fun as well. Uh, Friday game, they uh, came out with more intensity, more aggression. And when it came down to crunch time, it's like the last two minutes of the game, it just came down to, like you said, defense. But offensively, we weren't hitting our usual shots that we make and around that time. So, like I said, we just know what to do better this game, and we came prepared, and we've done our homework, so I think we're ready. This is my second playoffs um, as a professional, but obviously it's serious now in this league. And from what I've been told from a lot of uh, people I played against who are other pros, they tell me when it's a five-game series, game three is the most important game 'cause that's like a pivotal game. Whoever takes the lead in the series, so whoever wins this one is up two to one. It only takes one more game to win the whole series, so it is very important.
No dobra, tyle Mark Ogden. My także nie możemy się już doczekać tego dzisiejszego meczu, tego pierwszego gwizdka w tym dzisiejszym spotkaniu numer trzy ćwierćfinału play-off. Sędziowie tego dzisiejszego spotkania Marek Maliszewski, Michał Hrakowiecki i Michał Kuzia. To jest trójka rozjemców na ten mecz. Komisarzem Jarosław Czerobski. No i zobaczymy, co się będzie działo w hali Globus. Mark przed chwilą powiedział, że z tego jego doświadczenia i z tego, jak rozmawia z innymi zawodnikami, mecz trzeci przy remisie jeden do jednego ma kluczowe znaczenie dla serii. Jak ty podchodzisz do tego, jak ty na to patrzysz, czy w ogóle zwracasz na to uwagę?
Na pewno ma bardzo ważne znaczenie, bo jeśli się wygra, to daje to duży handicap, przede wszystkim mentalny, ale nie ma co patrzeć w tym, w tym kontekście, bardziej koncentrować się po prostu na tym spotkaniu. Wygraliśmy tutaj w Lublinie w tym sezonie dwa razy, bo na Pucharze Polski i ligowe spotkanie było to stosunkowo niedawno, bo oba te spotkania w, ty, w tym roku kalendarzowym, także wiemy, wiemy po prostu, jak tutaj grać i, i przede wszystkim skupić się, aby to spotkanie wygrać, a nie myśleć o tym, co będzie, jeśli przegramy, czy jeśli wygramy, tylko liczy się, co jest dzisiaj na boisku.
Coś tam dorzuciliście do tej naszej taktyki przeciwko drużynie z Lublina. Ja nie mówię może oczywiście o szczegółach, ale w samych założeniach, w samym podejściu.
Na pewno są korekty, szczególnie po drugim spotkaniu. Rozmawialiśmy też, że to nie mogą być jakieś znaczące, duże zmiany, to mogą być tylko kosmetyczne korekty, jak się zachowywać przy danych akcjach w obronie, jak się zachowywać przy, gdzie poszukać naszych przewag jeszcze w ataku, dostosować się do ich obrony. Na pewno były takie, takie korekty. Też większą analizę jednak przykuliśmy do tej obrony, bo bo w ataku ja, radzimy sobie dość dobrze. Oczywiście, że zawsze może być lepiej, choćby ta skuteczność za trzy punkty, która była tylko na dwudziestu procentach w drugim spotkaniu, ale przede wszystkim ta obrona, gdzie, gdzie trzeba poprawić naszą, naszą grę, aby nie tracić tak dużej ilości punktów.
To jest, drodzy Państwo, play-off, to jest ta najpiękniejsza i najbardziej emocjonująca część sezonu, także muszą być emocje, bo trochę nerwów jest, nie? Trochę tej adrenaliny, jak się tak z Tobą przybywa wczoraj, dzisiaj i tak dalej, no to widać, że już myślami jesteś przy tym meczu i też najlepiej, gdyby ten mecz nie był dopiero o dwudziestej, tylko jakby najlepiej, gdyby było o trzynastej na przykład, tak?
Do... Dokładnie, zaraz następnego dnia po meczu były myśli, że szkoda, że trzeba czekać trzy dni na spotkanie, gdzie to stosunkowo nie jest jakoś długo, ale każdy już chciał, aby to spotkanie było jak najszybciej, bo po prostu, yy, po prostu chcemy wyjść na, na boisko i pokazać, że ten drugi mecz nam się nie udał i że to był po prostu wypadek przy pracy.
No właśnie, drodzy Państwo, i też to dzisiejsze takie spotkanie, generalnie ta rywalizacja teraz w tym momencie w play-offach, no to jest takie oddzielenie chłopców od mężczyzn, tak? Takie dwa duże testy charakterów dla zawodników obu, obu ekip, no bo te sfery mentalne, psychologiczne teraz bardzo dużo tutaj to będzie odgrywać rolę też.
Na pewno to są bardzo ważne. Widzimy, widzimy, jak odmieniony zespół lubelski wyszedł w drugim spotkaniu, gdzie był strasznie zmobilizowany. Nie było widać w pierwszym meczu u nich aż takiego ognia w oczach, jak było widać w drugim i można powiedzieć, że to była kluczowa w nich zmiana. No, myślę, że dzisiaj u nas będzie podobny albo nawet większy ogień w oczach niż, niż, niż w poprzednim spotkaniu i, i, i oby to miało odzwierciedlenie na tablicy wyników.
Dwa ognie będą. Plan jest prosty, trzeba wygrać, trzeba zwyciężyć, trzeba dokonać wszystkiego, żeby dzisiaj tutaj zanotować jakże ważne i potrzebne zwycięstwo. Dobrze, będziemy kończyć, bo obowiązki wzywają. Andrzej Urban był naszym gościem. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
To był program zapowiadający mecz numer trzy ćwierćfinału play-off Energa Basket Ligi. Pszczółka Start kontra ARGED B M Slam Stal. Mecz od godziny dwudziestej w serwisie Emocje T V. Po meczu około dwudziestej drugiej widzimy się prosto z hali Globus. Gramy, walczymy, jesteśmy ze Stali. Dzisiaj plan jest prosty: zwyciężyć i objąć prowadzenie w tej serii dwa do jednego. Tyle od nas i do zobaczenia po meczu.
Sześć wiatr. Polecam.
Sześć Wiatr polecam.
Sześć lat. Polecam.
Sześć wiatr. Polecam.